Witajcie moi drodzy z leśnej scenerii. Wybrałem się na grzybki, ale jakoś nie za bardzo to idzie. Słabo z grzybkami. O, takie niespodzianki są. I tak pomyślałem o was, może parę słów do was. Myślałem ostatnio o tym, yy, mam, mam kilku takich klientów, którym po prostu nie sprawdzają się wróżby. I parę słów na ten temat. <clears throat> Ja to często tłumaczyłem już, że tarot nam mówi o jakiejś drodze, prawda? Że ktoś tam no, liczy na to, że pozna kogoś tak, znaczy liczy. Ja tak, ja tak, ja tak po prostu wywróżyłem. <clears throat> Tak się nie dzieje. Często jest tak, że my po prostu jakby nie idziemy tą drogą, którą mówi nam tarot. Albo ktoś się nawet pojawi, a my jakoś specjalnie wtedy nie, nie wykonujemy jakichś ruchów. I jest taka kwestia. Niektórzy mówią, no dobrze, no to wróżył pan, no to nie wywróżył pan, czy koniec końców będzie to pozytywnie, czy nie będzie. Wywróżyłem jakąś drogę. Też jest jakiś procent, powiedzmy, na to, że nie wiem, tak się rzeczy ułożyły, że jeszcze nie jest ten czas. Właśnie, też, też chodzi o czas, że, że też dokładnie mogłem tego czasu nie przepowiedzieć. Ale jest jeszcze taka rzecz, jak powiedzmy tak zwana wolna wola, tak? Wolna wola. Że nie wiem, czy ja powinienem to powiedzieć, czy za pół roku będzie tak, czy tak. Bo będzie taki moment w waszym życiu, że będziecie musieli podjąć decyzję, tak? Czy ja idę tą drogą, czy nie. I ja nie wiem, czy ja powinienem powiedzieć, czy wy pójdziecie, czy nie pójdziecie. Ja raczej staram się pokazać tą drogę, jaka będzie, a resztę zostawiam wam. Yy, ponieważ moglibyście później się sugerować tą wróżbą, yy, nie postąpić tak, jakbyście naprawdę chcieli. I no i to nie jest, nie, nie jest chyba w mojej gestii, żeby, żeby gdzieś jakby ostatecznie podejmować decyzję za was, tak? No mniej więcej tak to wygląda. Tak to wygląda. I I po prostu, no może właśnie czasami musicie też bardziej te odważne ruchy w życiu wykonywać. Może być tak, że macie jeszcze jakieś blokady, że może trzeba było spróbować gdzieś, yy, no nie wiem, wejść w jakiś temat, tak? A nie tak dosłownie tylko czekać, aż coś się wydarzy. No. I, i tak ja to pojmuję po prostu. Tak. No a ja, ja mimo, że tych grzybów nie ma, o! Zajączek sobie przeleciał. Mimo, że tych grzybów nie ma, to ja sobie trochę tu akumulatory ładuję. Przygotowuję się do tego rytuału zbiorowego. Jeszcze raz zachęcam do tego rytuału zbiorowego, miłosnego. To będzie, to będzie, no mam nadzieję, że to będzie fajny rytuał. Jak, jak, jak jakaś część z Was w ogóle weźmie w nim udział. To będzie fajny rytuał dla Was, ponieważ tam się wytworzy też taka energia zbiorowa. No i, i ona gdzieś się połączy i, i to będzie też dawało siłę. Siłę i, i to jakby nastąpi, te, te wasze jakby oczekiwania, ta wiara to gdzieś na, nastąpi takie sprzęże, sprzężenie zwrotne, tak? Że to spłynie, spłynie później na was. <clears throat> I jeszcze raz zachęcam. No a ja nie ukrywam, że też, też parę złotych na jakieś moje wydatki mi się przyda, ponieważ ja dużo właśnie pracuję gdzieś z energiami, pracuję nad tarotem. Ja przesyłam też Wam często jakąś energię, kiedy, kiedy po prostu, kiedy po prostu pracuję z energiami, przesyłam Wam pozytywną energię i, no i poświęcam też, też na to czas. Proszę też, jeżeli możecie mnie jakoś wesprzeć, mi nie chodzi tam jakieś duże pieniądze, złotówka, dwa złote, dwa złote to jest bochenek chleba w Biedronce, a to jest dla mnie dużo, a ja po prostu, ja po prostu nie robię tego wszystkiego typowo zarobkowo, cen nie mam też wysokich, więc gdybym dostał raz na jakiś czas kilka złotych, no to dla mnie to by było też jakimś dużym wsparciem i jakiś większy spokój psychiczny, że, że ja na ten bochenek chleba mam. <clears throat> Więc jeżeli możecie, ja tam podałem konto, jeżeli chodzi o ten rytuał, więc na to konto, jeżeli możecie, z raz na miesiąc jakieś dwa złote wpłacić takiej intencji. Jak nie wpłacicie, to nic się nie stanie. Ja też chętnie dalej będę tą moją energię Wam posyłał. Ale jeżeli możecie, to bardzo Wam za to dziękuję. Bo mówię, jest to, jest to dla mnie dużym wsparciem też od Was. No i, i tak to i tak to wygląda. O, właśnie z tego miejsca, gdzie tutaj tak, tak jest właśnie skumulowana ta energia drzew, to Wam poślę właśnie teraz wszystkim taką fajną energię ogólnie na zdrowie, na, na miłość, na, na pomyślność. Zrobię Wam teraz tutaj z lasu taki fajny przekaz. No, dziękuję Wam bardzo i zachęcam nadal do, do odwiedzania mojej strony, do polecania i do następnego razu.